Także dziękuję za przybycie. Witam na drugim memoriale Jerzego Szczęcha, naszego byłego prezesa, zmarłego sprzed, przed dwoma laty, działacza, naszego człowieka, który naprawdę dużo przyczynił się do wędkarstwa w naszym kole, w naszym regionie, w naszym okręgu. Eee, no to tyle słowem wstępu. Teraz przedstawiam, tutaj jest sędzia główny, sędzia klasy krajowej, też prezes naszego koła w tej chwili, Andrzej Plutowski.
Witam wszystkich, postaram się wam te zawody posędziować w miarę sprawnie. Zdjęcie ryby na miarce, czyli od zera główka do ogon do wymiaru końcowego ma być widoczny numer i karta startowa, przy, żeby było wi- wiadomo, kogo to jest. Zdjęcie ma być zrobione z góry, ani z boku, ani pod skosem, ma być z góry.
Wysyłacie zdjęcia do sędziego na miarce, tak jak mówił. No, głowa w stronę zera, ogon wyznacza długość ryby, brzuch na dół. Obok y, karta startowa, że ma być numer widoczny, imię, nazwisko i numer startowy i na tej podstawie sędzia będzie odpisywał Z i dopiero wtedy, jeżeli odpisze wam na S M S a wiadomość Z, czyli ryba jest zaliczona, wtedy możecie wpisać na kartę startową.
Karta? Tak. A ja jak będzie N, to to znaczy, że nie zaliczona i wtedy możemy dyskutować, nie? I podajecie z wymiarem ryby oczywiście. A jak, a jak mi to nie będzie odpowiadało, to ja odpisuję, że ja uznaję taki, taki wymiar. I wtedy jak się zgadzacie, to, to nic nie robicie, a jak tego, to możemy podyskutować.
Tak. Damy powiedzmy dwadzieścia minut na dojście, nie łowimy od razu jak w zeszłym roku, dajemy dwadzieścia od momentu, kiedy wyjdziemy i jeszcze prośba, zostajemy po wydaniu kart startowych wszyscy do zdjęcia i wtedy razem się rozejdziecie równo. Zobaczymy, o której, która będzie to godzina i wtedy ustalimy, od której zaczniemy łowić. Zobaczymy, jak nam pójdzie. Może czternasta, może chwilę przed i łowimy do osiemnastej. Nie cztery godziny, tylko równo do osiemnastej, nawet jak będziemy wcześniej, tak?
I mówię,
Ryby wszystkie muszą być zgłoszone do sędziego do osiemnastej zero zero. Patryk Pawełkowski, zapraszam do mnie.
O, ładne, ładne, no.
Lecimy, słuchajcie, oto nagrody na drugim memoriale Jerzego Szczęcha. Także tak, duży przechodni puchar ee, dla zwycięzcy. Przechodni zaznaczam. dziesięć statuetek za dziesięć pierwszych miejsc. Statuetka za najlepszego juniora.
Czujesz jak ryba w wodzie.
I mamy jeszcze za puchar za największego konia, ufundowany przez Team Spintech Adaś z Konina. Dobrze, lecimy dalej. Tutaj są pierwsze pakiety od Relaksa za pierwsze trzy miejsca. Dodatkowo oczywiście. Eee, lecimy dalej, wędeczki tutaj może pokażemy. Eee, tutaj celowo nierozkładane. Zestaw castingowy od Faworyt. Wędeczka, multiplikator, przynęty, plecionka i szczypce do wyhaczania szczupaków, czyli taki kompletny zestaw do łowienia szczupaków. Lecimy po kolei. Od Dragona Millennium, nowa wędka dwa tysiące dwudziesty trzeci, nowość. Yy, sławny już chyba Bluebird od Faworyt.
Wędka z pracowni, specjalnie wykonana na tą okazję, na drugi memoriał Jerzego Szczęcha od M Z Roads na Blanco Qualia. Piękna wędka, Argument od Narwala.
To chyba łatwiej, nie ja niż odwrotnie.
Szczupakówka, naprawdę fantastyczny kij.
Na fidera se potem już usiądę ten zmęczony.
No, nie, to już wiesz, na siedzące na fotelu.
Tutaj mamy też od Narwala
Najgorzej są te, wiesz.
Gravity. Też wędka od ośmiu do dwudziestu gramów, też naprawdę świetny kij, naprawdę warto. No i tutaj lecimy troszeczkę jakieś tańsze wędki, ale też bardzo sympatyczne. Mamy tutaj Stingery od Robinsona, Cougary od Robinsona, dwa, Greenpoint od Jacksona i mamy też coś od Mistralka. Mamy taką nagrodę od Faworyt White Bird. Poza pucharem wędka będzie dla najlepszego juniora zawodów. Tutaj mamy jeszcze takie dla najmłodszego uczestnika całego zamieszania, nie startującego, tylko po prostu yy, będącego tutaj na miejscu, wędka do nauki łowienia. Najcenniejszą nagrodą chyba tutaj z tego pakietu jest silnik Rhino B L X. Sporo nagród y, typu narzędziowych od firmy A B A z Bydgoszczy, zestaw przynęt od M R Bitesa, rękodzielnik, który był fantastyczny przynęty pod y, białoryb, pod drobne ryby typu okoń, kleń, jaś, pstrąg. Mamy trzy pakiety od Spinmada. Znowu pozycja od Robinsona i od Artura Kocikowskiego, czyli piękne pokrowce, dwa podbieraki szczupakowe. Tutaj proszę, dwa piękne podbieraki od Ganki, też warte uwagi. Jedziemy dalej, Ganki, trzy torby fantastyczne spinningowe plus czapki. Tutaj mamy dalej od firmy A B A z Bydgoszczy, hurtowni narzędzi, szlifierki kątowe, klucze, jakieś sekatory. Dobra, słuchajcie, tutaj mamy taki z przodu pakiet y, y, różnych przynęt od rękodzielników. Polecimy po kolei. Po kolei. R N Bites, przy, y, przynęty gumowe znane tutaj u nas w Polsce, zwłaszcza u wędkarzy ultralight. Y, mamy pakiety przynęt od Sieka woblerów. Tutaj, tutaj, z tamtej strony również. Soft Bite Fishing, Pro Spin Bites. Mamy pakiety od Sieniaka. Piękne woblery pstrągowe.
Mamy tutaj też pakiet od Tomasz Kal- Tomasza Kalinowskiego, piękne woblery. Tomasz Kalinowski szlakiem Nysy Kłodzkiej, też rękodzielnik, który robi fantastyczne rzeczy. Dalej mamy od Kastelika, to są piękne też woblery, o takie bardziej, bardziej, bardziej trollingowe, z dużymi sterami, kolorowe, typowe szczupakowce. Soft Bite Fishing mamy tutaj kolejne, mm, tutaj też są dalej. Tutaj mamy od Jas woblery, czyli Jacek Zwolski, naprawdę też świetne pakiety przynęt. No i tutaj już mieliśmy wcześniej też Siek, Siek i Soft, Soft Bite Fishing, kolejni rękodzielnicy, którzy wsparli nasze zawody, za to serdecznie dziękujemy. Zapraszam wszystkich. Frekwencja fantastyczna, zwłaszcza że mamy no pierwszego maja, więc no sporo ludzi na pewno wyjechało, a sporo ludzi też e, odwołało swoje, że tak powiem, e, majowe czy weekendowe plany, żeby przyjechać na zawody, także dziękuję wszystkim za uczestnictwo. Chciałbym podziękować wszystkim sponsorom, którzy dołożyli się do, do zawodów i od razu zaznaczam, że kolejność wymiany moich sponsorów jest całkiem przypadkowa. Nie ma to żadnego związku z wartością nagród, nie ma to żadnego związku z niczym, po prostu przypad- przypadkiem. Także dziękuję firmie Woblery, Siek. Brawa, poproszę. E, firma Hurtownia Abas Bydgoszczy, właśnie tutaj oto, ci Państwo. E, Spintech Adaś, tu przedstawiciele są tutaj w tych niebieskich bluzach, dziękujemy. E, Zastawa Bites. To jest chłopak rękodzielnik, który, którego gumy mieliście w pakietach startowych. E, Wędkarski Świat, będzie relacja w serwisie. E, Sieniak Handmade Lures, czyli producent rękodzielnik, który robi woblery. Pracownia wędkarska, wędkarska M Z Roads, który, facet, który ufundował wędkę, która jest tutaj stworzona na tą specjalną okazję, na te zawody. Naprawdę niesamowita sprawa. Dziękujemy. Woblery Kastelik, też rękodzielnik, który robi woblerki piękne. Są do dyspozycji waszej. Woblery Tomasz Kalinowski szlakiem Nysy Kłodzkiej, kolejny z rękodzielników. Arendt Bites to też nie trzeba przedstawiać, zwłaszcza ludziom, którzy łowią na ultralighta. Brawa. Soft Bite Fishing.
B D Art, trofea sportowe, firma z Bydgoszczy, która zrobiła dla nas te piękne statuetki. Sklep wędkarski, właściwie bym może trochę skłamał, Centrum Wędkarskie Isika. Woblery Jas, też producent, rękodzielnik woblerów. Ganki Polska, Ernest Gutkiewicz, przedstawiciel tutaj, oto proszę, zawodnik Ganki, Michał. Paweł Sibilski, właściciel firmy T W Sibilski. Spinmat, też nie trzeba komu, nikomu przedstawiać. Firma Relax. Firma Mistral. Eee, szkoda, że był z nami do tej pory, ale musiał niestety jechać. Artur Kocikowski. Jak już za tym idzie, to też firma Robinson Europe. Eee, dalej mamy na pewno, każdy zna wędkarski sklep Biały Robak z Bydgoszczy. Eee, firma rodzima również Dragon Fishing. Eee, lecimy dalej. Eee, no, jeden z nas tutaj, e, kolega Tomek. Gdzie my go mamy? Nie widzę, nie widzę. Tomek, gdzie on?
Jest, jest.
Jest tutaj, proszę, Tomasz Cegłowski też bardzo dużą cegłę do cegła, cegłę mega cegłę do zawodów. Gratulacje, dzięki.
Od cegły do cegły zbudujemy własny dom.
Słuchajcie, jeszcze e, przedstawiciel, gdzie mamy od faworyta. Przedstawicieli jest tutaj Rafał Wyrzykowski, też naprawdę. I, i pomachaj, też naprawdę fantastyczne nagrody. E, druga ich marka, Select Fishing Poland, też od nich, dzięki. Firma S Import Siedlce, to jest akurat klient Aby. Dzięki. No i trzeba jeszcze wspomnieć Okręg Polskiego Związku Wędkarskiego z Bydgoszczy. I teraz już polecimy dalej e, wyniki z klasyfikacji. Chciałbym zaprosić Andrzej, najlepszego juniora zawodów.
Tak. To zapraszam, Wojtek Pachocki.
Gratuluję. Kto ma największego okonia?
Michał Stępień, dwadzieścia pięć przecinek dwa.
Michał Stępień, zapraszamy. Proszę bardzo. Wręcz.
Gratulacje. Dzięki.
Gratulacje. No dobra, teraz co? Po kolei lecimy, lecimy.
Dobrze. To zanim odczytam, chciałem wam naprawdę bardzo podziękować, żeście mi nie dostarczyli za dużo pracy. <laughs>
Andrzej, oddaj to, co dostałeś. Pierwsze miejsce.
Pierwsze miejsce z wynikiem czterystu sześćdziesięciu punktów Michał Stępień.
Także gratulacje. Dzięki.
Drugie miejsce z wynikiem dwieście sześćdziesiąt punktów zdobył Rafał Wyrzykowski.
To jest też
Przemek, nie będę krzyczał, że to piąte. Trzecie miejsce, bardzo spodziewanie, zdobył nasz junior Wojtek Pachocki z wynikiem dwieście czterdzieści punktów.